Moi drodzy, liturgia słowa dzisiejszej niedzieli stawia nam pytanie, co jest w życiu najważniejsze, co jest w moim życiu najważniejsze, nie w życiu mojego sąsiada, przyjaciela, mojej mamy czy moim, co jest w moim życiu najważniejsze. Uczony w Piśmie przychodzi do Jezusa i przedstawia mu pewien problem. Pewien problem, który dotyczy jego samego i tych wszystkich ludzi, którzy go otaczają. A Pan Jezus rozwiązuje ten problem. I o tym przekonamy się, w jaki sposób go rozwiązał, przekonamy się w dzisiejszym Słowie Bożym. Na początek chciałbym Wam przeczytać dzisiejszą Ewangelię. Gdy faryzeusze posłyszeli, że zamknął usta saduceuszom, zebrali się razem, a jeden z nich, uczony w prawie, wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach zawisło całe prawo i prorocy. I na tym, moi drodzy, skupmy się dzisiaj. Co jest w życiu najważniejsze? W moich wyborach, w moich decyzjach, w mojej postawie wobec innych, w moim sposobie przeżywania życia. Czego szukam? Czy jest to wewnętrzny spokój? Czy jest to satysfakcja? Czy pewien poziom życia materialnego? Czy w moich wyborach, w moich decyzjach szukam siebie i swojej korzyści, czy też patrzę z większą życzliwością na drugiego człowieka? Czy mam nastawienie bardziej takie hedonistyczne, szukając siebie, czy też filantropijne, gdzie chcę pomagać, pomagać, pomagać i ciągle myślę, co mógłbym zrobić dla drugiego człowieka. Co jest najważniejsze? A może trzeba by było spojrzeć całkowicie inaczej. Może to nie chodzi o mnie, tylko chodzi o to, ku czemu powinienem się zwrócić, jaką zasadę przyjąć jako naczelne prawo mojego życia. Do tego skłania mnie dzisiaj Pan Jezus. Odnajdź naczelną zasadę Twojego życia.
Uczony w Piśmie przychodzi do Jezusa i faktycznie ma problem. I ten problem pokazuje Jezusowi. 613 przykazań. 613 przykazań, 365 zakazów, 248 nakazów. Rozdrobnienie prawa Bożego, które tak naprawdę doprowadziło do zagubienia. Ten człowiek, tak sądzę, się po prostu zagubił. Już nie potrafił w tej wielości odnaleźć tego, co jest najważniejsze. Nie potrafił odnaleźć istoty. Pan Jezus mówi mu: mój drogi, najważniejsze jest prawo miłości. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą duszą i całym swoim umysłem, czyli wszystkimi swoimi emocjami, całą swoją sferą duchową i całym swoim umysłem, czyli całą zdolnością poznawczą, jaką posiadasz. Oddasz te podstawowe władze, które kierują twoim życiem Panu Bogu, poznając Go i kochając. I to jest największe i pierwsze przykazanie. A drugie jest podobne do niego. Będziesz miłował bliźniego jak siebie samego, czyli jak siebie szanujesz, siebie kochasz, dla siebie jesteś życzliwy, o siebie dbasz, tak samo zadbaj o swego bliźniego. Ale cofnijmy się trochę, bo tak naprawdę wierność temu przykazaniu rodzi się ze słuchania Pana Boga. Z wierności temu, co poprzedza Boże przykazanie, słuchaj Izraelu, Szema Izrael. Ktoś mógłby powiedzieć, nauczę się kochać Pana Boga, nauczę się kochać bliźniego w 5 dni. Kłamstwo. Nie ma takiej możliwości. Mamy przed oczyma prawo miłości, ale czy potrafimy posługiwać się w naszym życiu miłością? To jest pytanie. Jak się dochodzi do kochania Pana Boga? Jak się dochodzi do kochania bliźniego? Przez zasłuchanie, przez słuchanie Boga mówiącego do człowieka, Boga objawiającego się człowiekowi, pokazującego, kim jest Bóg dla człowieka, kim jest sam człowiek i kim jest każdy bliźni, który żyje obok niego. Pan Bóg chce to nam pokazać. Trzeba tylko słuchać Jego słowa. On się tobie objawi. On pokaże ci w pierwszej kolejności tą miłość, jaką ciebie kocha. Musisz tą miłość zobaczyć. Jeżeli nie zobaczysz tej miłości, nie będziesz potrafił kochać. Potem pokaże ci, kim jesteś sam. Sam i co możesz też dla siebie samego zrobić, jak możesz zmieniać swoje serce, czynić je delikatniejszym, wrażliwszym.
I wreszcie na koniec pokażę Ci prawdę o bliźnim. Sam tej prawdy nie zobaczysz. Zawsze będziesz miał swoje opinie, zawsze będziesz miał swoje przesądy, zawsze będziesz posługiwał się plotkami, dopóki nie poddasz się działaniu Pana Boga, bo Pan Bóg, gdy zaczniesz rozeznawać, gdy zaczniesz posługiwać się Słowem Bożym, pokaże Ci prawdę o Twoim bliźnim i wtedy też będzie Ci łatwiej kochać drugiego człowieka. Nauczysz się go kochać. Gdy będziesz słuchał, tak ktoś kiedyś pięknie powiedział, Twoja twarz zacznie odbijać się w Bożej twarzy. Twoja twarz zacznie odbijać się w Bożej twarzy i nauczysz się kochać. Najważniejsze, żebyśmy zapamiętali, że to przykazanie jest pierwsze, że ma być pierwsze w naszym sercu, przykazanie miłości. Wszystkie nasze działania, wszelkie praktyki i przestrzeganie zasad są pozbawione sensu bez miłości. To ostre słowa, wiem, ale takie powinny być. Jeżeli w moim praktykowaniu, jeżeli w moim wierności Bożym przykazaniom nie ma miłości, tego, co jest podstawą, to naprawdę wszystko staje się pozbawione sensu. Pamiętajmy, pamiętajmy o tym. I jeszcze na koniec chciałbym wam powiedzieć, że Pan Jezus stawia miłość bliźniego na równi z miłością Boga. Te przykazania są sobie równe. Jeżeli nie kochasz brata, nie kochasz siostry, czy potrafisz kochać Pana Boga? Czasem mi się wydaje, że to jest taki bardzo dobry sprawdzian. Jeżeli potrafię kochać drugiego człowieka, moją żonę, męża, moje dziecko, moją matkę, moją teściową czy teścia, jeżeli potrafię kochać mojego sąsiada zza płotu czy z klatki schodowej, tego najbardziej uciążliwego nawet, to znaczy, że już potrafię kochać Pana Boga. Amen.